Aga do do do, push pineapple shake the tree. Aga do do do.
No witam, słuchajcie, dzień dobry, siedzicie w domu. Mam dla Was taką propozycję. Pokażę Wam kilka kroczków tańca, który możecie wykorzystać, zapraszając swoich rodziców, rodzeństwo, żeby tak troszkę się poruszać w domu. Jest to poleczka. Prosty taniec, a świetnie się można w parach, można w grupie pobawić. W domu oczywiście. Słuchajcie, pierwsza rzecz, musicie stanąć, złączyć nogi i stanąć z ciężarem na jednej nodze. To znaczy tak stanąć, żeby jedna noga mogła się pobujać. I od tej nogi zaczniemy taniec. Pierwsza rzecz, którą możecie zrobić, to odstawić nogę na piętę, a potem na palce. I pierwsze ćwiczenie możecie sobie, stojąc na jednej nodze, spróbować poruszać drugą. Czyli raz oprzeć na paluszkach stopę, raz na pięcie. Popróbujcie sobie, ale żeby tak ręce nie wisiały, można ręce oprzeć na bioderkach. Czyli w tym momencie mamy ręce na biodrach, a noga sobie ćwiczy. Możecie spróbować ze mną. No jeżeli już potraficie stać na jednej nodze, a drugą machać, spróbujemy sobie policzyć do czterech. Pokażę, o co chodzi. Będzie jeden, dwa, trzy, cztery. No spróbujmy. Stoję na jednej nodze, druga jest przygotowana i liczymy. jeden, dwa, trzy, cztery. Teraz to już jest pierwszy fragmencik naszego tańca. Zrobimy drugą część. Zaczynając od tej nogi, którą macie z przodu, robimy kroczki sobie do boku. Czyli zaczniemy dostawiać nogę do nogi. Czyli popatrzcie. Skończyliśmy cztery machnięcia nogą, a teraz zrobimy sobie takie trzy podskoki. Pierwszy, drugi, trzeci, a na, na cztery, bo będziemy sobie też liczyli do czterech, zrobimy zeskok. Powtórzę. Skończyliśmy machanie nogą, a teraz będą podskoki. Pierwszy, drugi, trzeci i czwarty. Zeskok. To teraz spróbujemy połączyć te dwa elementy. Przypominam, staliśmy na jednej nodze, zaczynaliśmy od machania nogą. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Potem robiliśmy podskoki do boku. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty.
No powtórzmy jeszcze raz. Stoimy na jednej nóżce i zaczynamy. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Skończyliśmy te dwie pierwsze części, czyli zrobiliśmy krok pięta, palec, pięta, palec i podskoki w tą stronę. Teraz spróbujemy zrobić to samo w drugą stronę, powtarzając ten sam schemacik, czyli te same kroki, które robiliśmy na początku, ale drugą nogą. Czyli teraz w drugą stronę zrobimy pięta, palec, pięta, palec. Przypomnę, żeby zrobić w drugą stronę ten kroczek, też musicie stać na jednej nodze. I teraz noga jest jedna zgięta i ta noga pokaże Wam, w którą stronę należy zrobić następne podskoki. Czyli teraz zrobimy pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Jest to pierwsza część, którą się uczyliśmy, a druga część to były podskoki. Tyle, że teraz podskoki robimy w przeciwną stronę. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Powtórzmy. Skończyliśmy pierwszą część, czyli była pięta, palec i podskoki w tą stronę. To teraz drugą część robimy pięta, palec, pięta, palec i wracamy trzema podskokami, a na czwarty robimy zeskok. To teraz pokażę Wam, jak to należy połączyć w całość. Wygląda to tak. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Teraz słuchajcie, spróbujemy to zrobić z muzyką. Poproszę o podkład. No i brawo. Dziękuję, czyli można muzykę wyłączyć i przejdziemy do następnego elementu. No słuchajcie, przećwiczyliśmy z muzyką te pierwsze kroczki w jedną i w drugą stronę. To przejdziemy teraz do następnego etapu nauki, czyli będzie, tak nazywam to, klaskanie. Tutaj już nie robimy żadnego ruchu do boku, zrobimy to w miejscu. Tutaj sobie spróbujemy policzyć do ośmiu.
No, jak nie potraficie liczyć, rodzice pomogą. A na czym to polega? Wygląda to tak. Będziemy klaskali dwa razy w swoje uda, dwa razy w swoje dłonie, po dwa razy prawą ręką w powietrze i dwa razy lewą. Dlaczego powiedziałem do ośmiu? Bo gdy policzymy wszystkie nasze ruchy, będzie to osiem ruchów. Ra, jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy. Czyli zauważcie, mamy po dwa razy w nogi, w uda, dwa razy w swoje ręce, dwa razy prawą w powietrze, dwa razy lewą w powietrze. Czyli wygląda to tak. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy. Powtórzmy. No brawo. I teraz słuchajcie, to już mamy praktycznie cały taniec. Dojdzie nam jeszcze tylko osiem podskoków z nogi na nogę, obracając się dookoła naszej osi. Czyli w ten sposób. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy. Czyli teraz spróbujemy połączyć ten fragmencik, w którym klaszczemy, plus obroty. To jeden obrót na razie. I pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy. I teraz za momencik spróbujemy to z muzyką, a na, na koniec już próbujemy połączyć wszystkie te elementy. To teraz poproszę o muzykę. No i stoimy na lewej nodze sobie i zaczynamy. I, i możemy powtórzyć. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery i osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No i bardzo ładnie. Dziękuję za muzykę.